Hej, z góry chcę podziękować za 80 subskrypcji. Nie sądziłem, że uda się nam do tego dojść w aż tak szybkim czasie. I jestem za to wam bardzo wdzięczny. W ostatniej ankiecie wybraliście 5 najładniejszych postaci. Od razu mówię, będą tutaj postacie i męskie, i żeńskie. I bardziej niż to, jak bardzo mi się podoba dana postać względem, w sensie tak, nie wiem, że z którą postacią wolałbym być w związku, to bardziej będzie po prostu, która na oko mi się po prostu wydaje lepsza. Ale chyba będziemy raczej oceniać w obu kryteriach i po prostu będę to sobie łączył w jedną ocenę. No ale od razu po prostu zacznijmy od miejsca piątego, na którym jest Alastor. Alastor ma przede wszystkim moje ulubione kolory, czyli czerwony, ciemnoróżowy i czarny, no ale to są moje ulubione kolory. Ubiera się on również na styl XX wieku, a XX wiek był moim ulubionym okresem. Oczywiście ta pierwsza połowa. Podoba mi się też jego uśmiech oraz to, jak niepoważny jest. A co jest? Jest on również bardzo niepoważny praktycznie. Mówi takim śmiesznym akcentem, cały czas się uśmiecha, mimo tego, jaki jest potężny, co również mi się w nim podoba. Ale przejdźmy do miejsca czwartego, bo już za dużo o nim trochę gadam.
Już bym to zrobił.
Angel Dust. Angel Dust jest biało-różowym demonem przypominającym pająka, jak w ogóle cała jego rodzina. Ogólnie bardzo lubię Angel Dusta, jest jedną z moich ulubionych postaci z Hazbin, jak nie. Podoba mi się też ogólnie, że jedno jego oko jest czarne. Oraz widać, że on wcale nie jest aż taki, jak go opisuje Veggie na przykład, tylko serio jest miły, ale raczej się nie chce zmieniać. Miejsce trzecie, tym razem postać z Helluva Boss.
O, mocniej, tato!
I tu przyznam się szczerze, nie miałem po prostu kogo dać na to miejsce, więc dałem ją na zapchanie tego miejsca, sorry. Mimo że bardzo lubię tą postać, to po prostu musiałem kogoś tu dać. Jednak przejdźmy do miejsca drugiego, czyli Loona. Po pierwsze, Loona jest wilkiem, a ja kocham wilki, sam zawsze chciałem być wilkiem. Chyba nie jestem jedyną osobą, która w dzieciństwie myślała, że jest wilkołakiem. Lubię też tej postaci charakter, też jest leniwa i ma na wszystko dosłownie wysrane, najłagodniej to mówiąc. Jednak na miejsce pierwsze pojawiła się ikona kanału i po prostu postać nad postaciami, która nie dość, że jest moją ulubioną, za co musiała się po prostu tu znaleźć. Husk, czyli moja ulubiona postać, dlatego i go postanowiłem tutaj dać. Jest to czarno-biały kot z czerwonymi elementami, jak na przykład brwi. Ma też złote oczy z czarnymi białkami, kapelusz oraz skrzydła. Jest on moją ulubioną postacią ze względu na charakter, bo jest jeszcze bardziej leniwy od Loony i się szybko denerwuje, czyli to jestem po prostu ja jako kot.